Fajne. W ogóle jak zresztą zobaczycie, to nam jest zablokowane po lewej stronie, więc twórcy pomyśleli, żeby żaden speedrunner nie spróbował tego. W ogóle to ja sobie zeskanuję. Nie wiem, czy to coś da. Ej, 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 ale ja nie chciałem tego skanować, tylko drzwi chciałem. No dobra, nie to nie. Tutaj możemy też zeskanować to. Tam jest ten wysięgnik. W ogóle to nawet jeśli bym chciał, to i tak tu jest pole siłowe. Więc lipa, więc muszę tak czy siak iść tędy. O, dzień dobry panu. Zdziwiłem się, że teraz się zamroził. A jego brat nie chciał tego zrobić. Nie chciał się zamrozić. W ogóle to ja tutaj... Oj, kurde gro! Przez to, że ścinało się, to ja spadłem. Sturmie, nie szukaj wymówki. To jest wymówka, Sturmie. Nie szukaj jej. Ludzie, to nie jest wymówka. Tak, taka jest rzeczywistość. W ogóle to ja jeszcze sprawdzę, co to jest. Nie wiem, co to jest w ogóle. To jest tak po prostu? Chyba tak po prostu. Bo wydawało mi się, że to mogłoby chować, nie wiem, jakąś rakietę, żyćko... Albo nie wiem co. No, w tym przypadku tylko. Znaczy w jedynce to później jeszcze super bomby możemy sloty sobie dodatkowe zbierać. Kurde no, poważnie gro. Znowu się walnęła w czoło. Bo chcę zrobić speedruna, no tutaj nie doskoczę. Po dwójce Metroid Prime 2 mamy już do takich broni niestandardowych amunicję. No i powiem szczerze, że to jest lipa według mnie. No bo jednak, znaczy z jednej strony jest to fajnie, ale z drugiej strony no przyzwyczailiśmy się do zupełnie innej rozgrywki, więc jest trochę ciężej. Teraz chyba powinno się coś aktywować. Nie? Chwileczkę, jak to możliwe, że się nic nie aktywuje? Powinno to się ruszyć. Żebym miał możliwość w ogóle... A, tutaj coś jest jeszcze. Ale to nie jest to, o co mi chodziło. Ten wysięgnik powinien się ruszyć. Może teraz?
Nie? Coś tu musiałem pominąć. No nijak, Sturmie, no nijak. Nic nie pominąłeś. Nie, na pewno coś pominąłem, bo... Słyszycie dźwięk? Tam coś jest. I coś mam na myśli tutaj. Albo gdzieś... Nie, tutaj, tutaj. Gdzieś tutaj jest. Jedna rzecz. Tylko ja nie wiem, czemu ten wysięgnik nie chce ruszyć się. A powinien. Ale nie chce się ruszyć. A może... No właśnie. Czy tutaj nie ma gdzieś przypadkiem... O, właśnie, już. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o to, że nie ma energii. O właśnie, o to chodziło. Sturm wszystko wie, tylko trzeba go trochę nakierować. No i teraz to się ruszy, w końcu. Niby nie musiałem tego robić, ale no... Dodatkowy zestaw rakiet, jeżeli tak będziemy zbierać te wszystkie takie sekretne jakieś tutaj znajdźki, to w końcu wyjdzie na to, że łatwiej nam będzie bossa pokonać. To znaczy, nie to, żeby było ciężko pokonać bossa, no ale wiecie, po co się męczyć, kiedy nie trzeba się męczyć? No. Patrzcie, jakie to jest chamskie. Gra też nie pozwoli mi się zamienić, żeby nie było za łatwo. Dobra, teraz już możemy zeskoczyć. Oj, trochę ją zabolało. Zeskoczyć możemy i wejdziemy sobie tutaj do sejwika. I w ogóle to jest tak zrobione, że chyba nie mogę doskoczyć. Ale zaraz coś sprawdzę jeszcze. Dobra. W ogóle tu mamy akwarium. Bardzo fajnie. No ale zaraz nie będzie fajnie. Bo będzie ostra rzeź z piratami. I powiem szczerze, że boss, który będzie, jest strasznie denerwujący. Pamiętam, że zginąłem. Popatrzcie, nie doskoczę. A widzicie, jakie cwaniaki. Podwójny skok to już za mało dla Samus Aran. Znaczy, za mało na ten rejon tutaj. O nie, nie, nie. W ogóle się tak zastanawiam, czy ja to mogę zamrozić. No, nie opłaca się. Albo zrobimy to tak. Tak będzie najlepiej. Po co marnować rakiety? Tym bardziej, że nie mam ich w pierony, więc pasowałoby jednak... No tak, żyćko dostałem. Pasowałoby je jednak Jakoś tutaj. Ej, co jest? Aha, dobra. Czyli to był oddział, ta. Ciekawe, to jak ja miałbym to zrobić? Tu w ogóle będzie rzeźnia. I teraz w walce z tymi piratami jest taki problem, no właśnie, że jak widzieliście, on był taki elektryczny, co oznacza, że on jest podatny tylko na prąd. I nie dość, że tak jest, to jeszcze on jest niewidzialny, jak się przyjrzycie, no widzicie? Więc tu już jest w ten deseń problem. Nie wiem, dlaczego oni uciekają. To jest dla mnie niezrozumiałe. I w ogóle dlaczego broń nie trafia. Teraz się wkurzę i zrobię coś innego. Dobra, jeszcze jeden. No właśnie. O to chodziło. No i tutaj mamy drzwi czerwone, które nie jesteśmy w stanie odblokować. W ogóle czy ja mogę? Nie mogę zeskanować. Tam w ogóle chyba są super bomby, z tego co się nie mylę. Nie, tam nie są super bomby. Tam jest chyba, jestem pewien na 90%, ale się mylę. Ale mogę się mylić. Super rakieta do broni ognistej. Nie jestem pewien na 100%, ale wydaje mi się, że tam właśnie coś takiego jest. W ogóle tutaj będziemy wiele razy wracać. No i teraz filmik. Rzeźnia! Tią, tią. Proszę, wszyscy po prostu... Oni wiedzieli, że kiedyś przydadzą się... Oj, oj, oj. Przydadzą się na walce z zaskoczenia i dlatego non-stop w klatce wentylacyjnej siedzieli. Aha, i od razu mówię, że gdybym strzelał w niego czymś innym, to nic by mu się nie działo, więc nie ma sensu testować, to znaczy wam pokazywać. Po prostu nawet rzuca się w oczy, że on jest fioletowy, co oznacza, że albo może być odporny tylko na fiolet, albo jest podatny tylko na fiolet. Jak widzicie, zresztą on obrywa, co oznacza, że tylko na to będzie obrywał. Nie wiem, czemu on przetrwał 3 charge beamy. Tutaj mamy kolejną rzecz, security block. Doors unlocked? Aha, nie, spoko, dobra, już wiem, o co chodzi. Czyli te drzwi... Nikogo tu nie ma. Drzwi te już od wyjścia stąd zostały odblokowane. W ogóle tutaj nie mogę na razie tego odblokować. Nie pamiętam, co było tego powodem. Chyba musiałbym to zniszczyć, co? Ta. Bendezjum, czyli super bomby. Dobra, tu jeszcze obczajka. Nie widzę formy życia jako predator.
A jednak. Nie wiem, czemu skaczę, jakoś odruchowo to robię. Zawsze mam wrażenie, że jestem trudniej w ogóle do trafienia. Znaczy oni nie strzelają zbytnio, tylko się rzucają na nas, ale jakoś takie, wiecie, nie wiem, zboczenie, nie zboczenie, po prostu odruch już taki. No, przeskocz. Dzień dobry Państwu, czy ja was mogę? Nie, dobra. Wy jesteście tymi zwykłymi. Trochę rakiet nie zaszkodzi. Tutaj w ogóle mamy gostka pierwszego jakiegoś. Projekt badawczy EPG 8642. Coś takiego. Nie chcielibyście z tym walczyć, uwierzcie mi. W ogóle tu sobie aktywujemy. Kurde, co mnie tak ucho swędzi? Sturmie, uszy się myje. Poskanujemy wszystko, chyba to już wszystko na dole. No i teraz będzie chyba wnerwiający moment. Coś mi się wydaje. No, nie lubię tego. Oj, oj, oj. Proszę, tam już są fioletowcy. Trzeba się przyszykować. Ej, trafiłem cię! To jest w sumie chyba... Ej, jak to się stało, że przez chwilę byłeś tak jakby poza celownikiem? Znaczy, trzymałem cały czas celownik, widzicie? Tam już jest następny. On znowu będzie podatny na broń standardową. Jeszcze obczajkę muszę zrobić i chyba będę musiał nawet tam podejść, no właśnie. Żeby podblokowywać te wszystkie pierdoły. Nie jestem pewien, co druga rzecz robi. W ogóle jak słyszycie, to tutaj coś jest do zdobycia. Można też używać superbomby, jakby ktoś był ciekaw. Czy można? Oczywiście, że można. Oczywiście, że można, tylko po co marnować? Ja tu od razu wskoczę, bo będzie problem. No i przez to, że skaczę sobie, to jestem dużo trudniej do rozwalenia. Dobra, tu sobie zeskanujemy to wszystko. Oj, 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 chyba źle chciałem. No właśnie.
No nie, bo on tu strzelił od razu, dobra. Nie wiem, o co to chodzi, ale to po prostu mamy różne jakieś skały do zniszczenia. Ja je zniszczę wszystkie, aczkolwiek chyba tylko ostatnia miała... Tylko ostatnio miała rakiety, czy też w ogóle cokolwiek, nie licząc oczywiście tej pierwszej. No tak trochę będzie to teraz zabawy. No, teraz powinien. No właśnie. Wiecie co? Ja zrobię to na szybko, bo ja wiem, gdzie to jest. A strzelanie do wszystkiego nie ma sensu. Nie wiem, czy w drugą stronę. Nie. W drugą stronę, gdybym się chciał przesunąć, to i tak też nie działa. I tutaj powinno to być, o co mi chodzi. No właśnie. Grałem, to wiem, że nic tutaj w tych innych skałkach nie ma, bo sprawdzałem. Zresztą nie słyszycie dźwięku, co oznacza, że już koniec. Znaczy dźwięku, że coś może być. W ogóle ja sobie tu zlecę od razu. Oj, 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 coś tu było. Aha, to. Jak widzicie, mam coraz mniej życia. I to jest właśnie problem tego regionu. Jest tutaj strasznie ciężko w ogóle życie zdobyć. Bo ja robię uniki, a oni ciągle mnie tutaj napieprzają. Poza tym oni nie generują żyćka. To jest kolejny problem. Więc najlepiej to się po prostu schować. No właśnie, coś takiego. Teraz mam chwilowy spokój. W ogóle to ja ich nie zeskanowałem. Teraz się skapłem. Ani fioletowych, ani żółtych. Tutaj w ogóle mamy taką mapkę mini, która ma nam pomóc w ogarnięciu się z tym właśnie labiryntem. Może ja go inaczej pokażę. O, teraz widzicie go lepiej. Taki oto labirynt mamy. No i musimy go ogarnąć. I teraz tak, jak my tutaj mamy? Żółty gdzieś prowadzi, niebieski gdzieś prowadzi. Wiecie co, ja na razie przejdę normalnie, muszę się dowiedzieć, gdzie to wszystko prowadzi. Aha, żółty nigdzie, dobra. To już wiemy. W ogóle to ja inaczej to zrobię. Muszę się dostać... Niebieski też nigdzie prowadzi. Jeszcze jest czerwony. Czy czerwony gdzieś prowadzi? Chyba też nie. Też nie, dobra.
I to chyba też mogę zeskanować. O właśnie. Widzicie, tam też wyżej też można ustawiać, bo tu jest tak, że ustawiamy tylko pierwszą kolumnę. Jak zresztą możecie przyjrzeć się, o właśnie, o to mi chodziło. Żeby do niebieskiej przesunąć się było można. Taki jest właśnie sposób na ten labirynt. Później będziemy musieli kolejne piętra tutaj. Znaczy później, dużo później. Nie wiem, czy jeszcze jedno pięterko nie będę musiał tutaj jakoś robić. Chyba będę musiał. Tam już gdzieś piraci się odzywają. Bo ich słyszę. Ej, gro! Teraz będziemy musieli czerwony przesunąć, bo się rzuca nam w oczy. Dobra. Czy ja tu mogę jakoś normalnie zlecieć? Nie bardzo. Muszę skoka se użyć. Skoka se użyć. Wieśniactwo się wkrada. No i najłatwiejszym sposobem to jest właśnie przyjrzeć się teraz na tę mapę. Będziemy musieli... O właśnie, i teraz. O to chodziło. Teraz możemy się w końcu dostać na wyższe pięterko. Ale trzeciego włazu już nie możemy użyć, ponieważ mamy tam gruz. Mamy tam gruz, który powoduje, że nie jestem w stanie użyć... Oj, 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 coś mnie strzela. W ogóle proszę pana, ja pana nie zeskanowałem. Jak widzicie, mam bardzo mało żyćka, co oznacza, że jestem bardzo już zdeterminowany, żeby jednak unikać ich ataków, bo oni jakoś zawsze próbują trafiać we mnie. Nie wiem jakim cudem. Znaczy, robię te skoki, a mimo to jakoś oni są w stanie mnie zgładzić. Znaczy nie zgładzić. Dobra, tu mamy kolejne, tę dziurkę taką, żeby aktywować. I tutaj mamy znowu bendezjum, czyli ten minerał, który jest potrzebny na super bomby. Ja już od razu wam spoileruję. No i teraz będzie problem. Wiecie co, ja przejdę to normalnie teraz. Aha, tu są te, dobra. To wiecie co, ja je rozwalę. Bo nie wiem, czy oni nie będą mieć żyćka. O właśnie, będą mieć żyćko, a żyćko jest teraz w tym rejonie bardzo ważne. No, celniesz czy nie? Bardzo. O, jest, super. Świetnie, no chociaż troszkę tego życia. Zawsze nie, zawsze jednak jakoś nam da, co nieco oczywiście. Bo ta mapa jednak jest pogmatwana i zaraz jeszcze zobaczycie dlaczego pogmatwana. Znaczy jest jednym z najtrudniejszych w ogóle regionów ten.
Nie dość, że tutaj są piraci, to jeszcze jakieś inne w ogóle maszkary takie, wiecie, typu... No, tam widzieliście? No, nie pokazałem wam, ale teraz już nie będę wracał się. Tam w ogóle mogliśmy zobaczyć Talon Overlord, znaczy tę taką Crater Impact, który widzieliście wcześniej. Wiecie co, ja to rozwalę. A ty się nie rozwaliłeś, o kurde. Chodziło mi o to, żeby może żyćko tutaj się znalazło, ale... No nic, jak rakiety, no to trudno. Okej. Teraz wam coś pokażę. Teraz zobaczycie coś ciekawego. Fajne, nie? Chciał się schować, ale przez to, że wykorzystaliśmy to, że tutaj był ładunek wybuchowy, to go po prostu rozpieprzyliśmy. I teraz przy okazji nie dość, że rozwaliliśmy jednego, który chciał nas zaskoczyć, to jeszcze rakietki sobie zdobędziemy. Teraz trzeba będzie uważać, bo oni tu na nas... A może nie? Nie, coś mi się krótsza ta lokacja wydawała niż normalnie. Teraz będzie kłopot. Dzień dobry państwu. Dzień dobry. Tutaj was nie widzę. Space Pirate Update Data. A, nie, to mnie nie obchodzi. Ale tutaj mamy coś nowego. Elitarny pirat. Phazon Enchanted Space Pirate. Czyli ten taki mutant połączony z tym właśnie minerałem Phazon. Ta. Dziwnym trafem obudził się. W ogóle to ja czy ja go jeszcze raz mogę? O, coś masz za sobą. To mnie w ogóle dziwi. Plasma Artillery Cannon. Nie pamiętam, żebym mógł wcześniej to zeskanować. I jedynym sposobem, żeby go atakować, to po prostu skakać, kiedy on próbuje uderzyć w ziemię i nie strzelać wtedy, kiedy on taką tarczę aktywuje. Bo nieważne ile byście w niego wpakowali amunicji, nic mu nie zrobicie, jeżeli on wystawia ręką... Oj, za szybko skoczyłem. Jeżeli on wystawia rękę w tym czymś. W ogóle to ja nie wiem, czy ja nic mu nie robię. Chyba.
No, teraz właśnie oberwał. A ja cały czas elektryczną używałem. No dajesz. Wyłącz te tarcze. O właśnie, o to mi chodziło. Dziwnym trafem, rozwalając go, nagle wszystko się dezaktywuje. Wszystkie pola siłowe. I zaraz tutaj piraci się obudzą. W ogóle to ta jest najlepsza piosenka, jaka może być. Moja ulubiona. Znaczy, jedna z ulubionych. Dobra. Wiem, żebyście chcieli czytać, ale... Znaczy, nie wiem, czy byście chcieli czytać, ale... Wydaje mi się, że chyba by wam się nie chciało, gdybym ja to jeszcze starał się tłumaczyć. To są takie smaczki po prostu dla fanatyków. Dobra, idziemy w końcu na górę, bo już chyba tutaj wszystko zwiedziłem. Chociaż tutaj jeszcze... A nie. Stąd wyszedłem. I widzicie jeszcze, jakie pogmatwane. Tutaj w ogóle mamy rejon wyższy, rejon niższy. I te trójkąty to oznaczają właśnie te miejsca, gdzie przenosimy się, bo mapa jest tak duża, że byłoby ciężko, naprawdę. W ogóle to ja zeskanowałem tylko fioletowych, a tu są biali! Dobrze, że nie czerwoni, bo wtedy bym już im nic nie zrobił. O, uciekamy, uciekamy. Kurde, ile ja mam życia, mało. Kurna mać. To mnie trochę wkurza. No w końcu jakieś życie. Tych jeszcze jakoś mogę załatwić. Bo czemu ten drugi nie miał życia? Tutaj chyba, z tego co się nie mylę, jest safe niedaleko. On gdzieś tam już leci. No i popatrzcie, jeden strzał i dostałem. Jeszcze uniknął. To jest w ogóle masakra. Dobra, spokój. Możemy spokojnie zeskanować. Nie chciałem tamtego zeskanować. Ojejku, ojejku. Tu chyba nic nie ma, dobra. Znaczy, nic nie ma do zdobycia. Albo się mylę. Nie wiem, po co tyle rzeczy. No na przykład tu wchodzimy.
Jakieś racje zmiksowane z Phazonem zostały zaktualizowane. Jakieś takie typowe smaczki po prostu. Dobrze, że tutaj jest dużo tych beczułek, nie beczułek, tylko skrzynek. To będę się w stanie troszeczkę podleczyć, bo problem z tym regionem jest taki, że oni dobrze napieprzają w nas, ci piraci. I dodatkowo żyćka trudno jest zdobyć. To znaczy tylko w takich miejscach. Bo tak to żyćka zaraz nam potwory jakieś dają, a oni w ogóle tego nie mają. Oni nie dadzą nam żyćka. W ogóle jeszcze obczajka, czy tu gdzieś jest żyćko? Chyba tyle. W ogóle co tak dziwnie chodzi? Jakaś maszyna? Nie wiem. Idźmy dalej. W ogóle to tutaj dwa przejścia są. Czemu ja nie poszedłem od razu? Już wiem czemu, bo było pole siłowe. Aha. Wiecie co? Nie wydaje mi się, żebym ja tam... Nie pamiętam, żebym miał tam możliwość przejścia. Chyba były tam super bomby wymagane, więc po prostu ominę to miejsce. Tym bardziej, że tam już jest zupełnie jeszcze inny sektor, jak widzicie. Się powoli takie robi windowanie, a raczej gra nie pozwoliłaby nam od razu przejść. Najwyżej jak coś, to się wrócę. Ale nie przypominam sobie, żebym od razu dwie windy pod rząd obsługiwał. Raczej tutaj się szło. No właśnie, i tu jest teraz ten problematyczne miejsce. Jeżeli ja tutaj spadnę, to zaraz coś się będzie działo. Zaraz zobaczycie co. Pułapka piratów. Gaz.
Poison gas detected.
W ogóle to tu już jest gaz i należy stąd spierdzielać. Tyle wam powiem. To tutaj, no... Kurde, po tej lewej stronie tam jest chyba safe, tylko nie wiem, czy ja to mogę rozpieprzyć. Bo widzicie, teraz ja już tam nie mam jak wyjść, bo tam jest gaz. Poza tym, nawet jeżeli miałbym dużo żyćka i próbował jakimś cudem to zrobić, to nie mogę, ponieważ... Oj, coś mnie strzeliło. Ło!
Dobrze, że cię zatrzymałem. To nawet jeśli, to ja nie mogę tam doskoczyć, bo już jest za wysoko. To znaczy musiałbym coś aktywować, a w tym momencie nie mogę tego zrobić. Dzień dobry panu. Ja wykorzystam fortyfikację. W nieudolny sposób oczywiście. Tam na dole chyba będą... W ogóle to ja chyba fioletowców nie zeskanowałem. Albo złotych. Złotych nie zeskanowałem. Najlepiej to ich tak po prostu napieprzać, bo... Nie bawić się, tylko ich... O, w prostszy sposób tak najlepiej ich rozwalić. Bo oni na razie nie mogą do nas zejść, bo tam pole siłowe ich pilnuje, żeby nie wyszli. Jeszcze gdzieś jeden jest. Pode mną prawie. W ogóle możemy już zejść i wyłączyć to, tylko ja bym chciał tak, wiecie, cwaniacko to wykonać. Chyba mnie strzelał. O, właśnie. No, dalej! Kurna. Musiał mnie dostać. Bo popatrzcie, on też takie uniki robi. I niby bym już prawie go napieprzał, ale musiałem trafić w platformę. Dobra. Mamy spokój. Teoretycznie. Bo jest tu jeszcze trochę rzeczy. No, trochę nam żyćka się zwiększyło, ale to jeszcze nie za bardzo. Tu w ogóle znowu bezencjum mamy. Bendezium, czy jak to się zwie. I jest problem. Tak, mamy problem. Bo nie mamy dalej super bomb, ale to się nie martwcie, bo zaraz je zdobędziemy. Jeżeli mnie boss nie rozpieprzy, bo on jest strasznie dziwnym bossem. Ja w ogóle to ja go pokonałem za drugim razem. I to za drugim razem to on... W ogóle to było przez jakiś błąd w grze, powiem szczerze, bo on się jakoś zabugował i nic nie robił. I ja po prostu strzelałem w niego cały czas i słyszałem, że obrywa i po prostu napieprzałem w niego cały czas i to trwało chyba